Włodek Zuterek.
Barbara Błasik.
Wojtek Borowczak.
Ambicje artystyczne zostawiamy raczej na czas międzytygodniowy, a tutaj jest praca po prostu i praca zobowiązuje nas do tego, żeby grać to, co ludzie chcą usłyszeć. Także gramy od Titanica aż po disco polo, po piosenkę Wolność, co tylko sobie zażyczą ludzie. No.
Według mnie trzeba po pierwsze bardzo kochać muzykę. Trzeba kochać muzykę praktycznie tą najbardziej wartościową. Trzeba ją czuć, trzeba chcieć, nie tylko śpiewać dla samego siebie. Trzeba po prostu kochać to, co się robi.
Użyłaś pewnego sformułowania o muzyce tej najwartościowszej. Jaka to jest muzyka?
Klasyczna. Dla mnie to jest klasyka. Klasyka, ja na takiej się wychowałam. Praktycznie moje pierwsze kroki w szkole muzycznej, bo taką ukończyłam.
W jakiej klasie?
W klasie fletu.
A powiedz, co robisz tutaj tak na co dzień w Ameryce?
Na co dzień? No, remontuję domy, maluję przede wszystkim wnętrza. Cieszę się, że tutaj w ogóle mogę grać. Przyszedłem razem z Basią tutaj, od marca gramy. No, cieszy mnie to bardzo, że mogę pracować z tak wspaniałym muzykiem, jakim jest Włodek. No, również z wspaniałym kolegą. Mogę się wiele od niego nauczyć i staram się to robić. Myślę, że coś z tego będzie.
Marina, proszę Państwa, piosenka. Polonijny rynek muzyczny, więc ja bym się starał nie oceniać, ale na pewno wiem, że wszyscy starają się według zasady każdy orze jak może. I grając, wiesz, no przede dużo jest restauracji, tawern, gdzie się gra muzykę, to jest bardzo ważny element. Nie wszyscy chodzą do filharmonii, przecież nie codziennie, ale muszę powiedzieć, że byłem na koncercie organizowanym przez Związek Narodowy Polski i naszego prezesa Moskala, prawda? Koncert zorganizowany w kościele świętego Jana Kantego i tam było właśnie msza żałobna Requiem Mozarta. Znakomite wykonanie orkiestry Znając, która nawiasem mówiąc koncertuje tam dosyć często, bo ja widziałem ten rozkład zajęć tam. Oni koncertują często i naprawdę duża uczta muzyczna była. Widziałem dużo znakomitych moich znajomych, kolegów, muzyków i wszyscy, którzy uczestniczyli w tym. Ja myślę, że powinno być więcej takich koncertów tego typu klasycznych, żeby zachęcić ludzi i w pewnym sensie wychować trzeba ludzi w duchu muzyki klasycznej, żeby potem to zbierało owoce, żeby oni przychodzili na te koncerty. Drugie CD, które planuję wydać pod koniec roku, będzie CD też na instrumentach elektronicznych, z tym, że będzie dodana trąbka na żywo. No, będzie zrobiony mój koncert na trąbkę, który napisałem i właściwie <laughs> przepisałem przez kilka lat, ale ze względów finansowych trudno jest cokolwiek, kiedykolwiek, nie dość, że wydać, zorganizować koncert, a może kiedyś nawet w filharmonii tutaj. No, to jest takie moje marzenie, co zrobić.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Niech żyje wolność, I swoboda, niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Jak ją zabierali, muzyka mu gra. Dziewczyna płakała, a mama się śmiała. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna.